Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii pod tytułem Księgowanie dokumentu. W tym odcinku zajmiemy się fakturą sprzedaży materiałów. Pokażę Ci, jak ją prawidłowo zaksięgować. Oczywiście mam na myśli tutaj klasyczną fakturę sprzedaży materiałów. Tak więc zapraszam do oglądania. Oczywiście mamy tutaj obok siebie właśnie tą fakturę sprzedaży materiałów. Jest to oczywiście faktura sztuczna na cele tego odcinka. Co więcej, mamy tutaj oczywiście sprzedawcę. Traktujemy siebie jako sprzedawcę, bo my sprzedajemy, więc jest to faktura sprzedaży, jest to oczywiste. I oczywiście jakiś nabywca tam istnieje, któremu te rzeczy sprzedajemy, w tym przypadku materiały. Sprzedaliśmy mu nici oraz tkaninę bawełnianą. W sumie oczywiście widzimy, jak nam się to tutaj właśnie kształtuje. Niemniej jednak nas interesują konkretne stawki. Przede wszystkim mamy tutaj podaną wartość netto w wysokości pięć tysięcy dziewięćset złotych. Oczywiście jest to suma tych dwóch powyższych materiałów. Tak więc ujmujemy sobie to na koncie pod tytułem przychody ze sprzedaży materiałów po stronie M A w kwocie pięć tysięcy dziewięćset złotych. W następnej kolejności mamy kwotę V A T w wysokości tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem złotych. Oczywiście jest to również z powyższych suma, więc ujmujemy sobie to na koncie albo rozrachunki z tytułu podatku V A T, albo V A T należny. Oczywiście w tym przypadku jest to dwudziestotrzyprocentowy V A T. Rzecz jasna po stronie ma tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem złotych. I ostatnie zostaje nam jeszcze wartość brutto. Wartość brutto w kwocie siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem złotych. Oczywiście suma powyższych. Ta sama kwota oczywiście znajduje się nam tutaj poniżej jako razem do zapłaty, albo też tutaj. Co ciekawe, oczywiście z tej pozycji wiemy, które to jest konto, bo pisze, że w terminie czternastu dni, a zatem jest to tak zwany kredyt kupiecki w drugą stronę. Jest on oczywiście odroczona, płatność oczywiście jest odroczona, więc należność, którą mamy otrzymać z tytułu tej faktury, jest odroczona, więc księgujemy sobie to na koncie pod tytułem rozrachunki z odbiorcami w kwocie winien siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem złotych, a zatem to razem. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję Ci za uwagę. Zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. I pamiętaj, rachunkowość jest prosta.